Dzień dobry kochane, przygotowałam dla Was dzisiaj zestawienie maseczek. To będą maseczki, które są przeznaczone do różnych potrzeb skóry, do różnych rodzajów, więc na pewno każda znajdzie coś dla siebie. Zanim jednak przejdę do tematu, to pragnę przypomnieć o przygotowaniu skóry do retinolu. Mam nadzieję, że stosujecie się do moich rad, które poleciłam w ostatnim filmie, że ją pięknie nawilżacie, odżywiacie, tak abyście mogły w pełni wykorzystać dobrodziejstwo retinolu już pod koniec września, o którym właśnie będę mówiła w materiale. Zaczynam dziś od dobrze już znanej Wam maseczki, która już wielokrotnie pojawiała się u mnie tutaj na kanale, a mianowicie mam na myśli pięciominutową oczyszczającą maseczkę z Miya Cosmetics z azeloglicyną. To jest maska, która w zasadzie ma podwójne działanie, dlatego że jednocześnie może Wam posłużyć jako maska, a jednocześnie jako peeling, dlatego że właśnie dzięki obecności kwasu azelainowego w postaci azeloglicyny nieco bardziej nawilżającej, ale jednak będzie działała zarówno oczyszczająco jako maska, ale również nieco złuszczająco jako peeling. I to jest maseczka, która jak sama nazwa wskazuje, wymagająca zmycia po pięciu minutach. Czyli ważne jest to, żeby tego czasu nie przedłużać, żeby absolutnie nie pozostawiać jej dłużej niż wskazuje tutaj producent, ze względu na to, że może wystąpić podrażnienie. Dla kogo ta maska będzie odpowiednia? Tak naprawdę dla wszystkich cer mieszanych w stronę tłustą, trądzikowych, nawet dotkniętych trądzikiem różowatym, może być również pomocna w przypadku łojotokowego zapalenia skóry, czy po prostu przy cerach mieszanych, zdrowych, bez żadnych zmian, bądź cer naczyniowych. W przypadku cer suchych czy cer dojrzałych będę miała inne propozycje. Więc to jest maska, którą bardziej polecę właśnie cerom tam, gdzie należy wyregulować pracę gruczołów łojowych, gdzie należy ją rozjaśnić. To też jest maska, która może nieco wspomóc walkę z przebarwieniami, ale biorąc pod uwagę, że właśnie mamy do czynienia z którąś z tych cer, czyli tą bardziej w stronę tej przetłuszczającej się. Kolejna maska Cattier z glinką różową do skóry wrażliwej. To jest marka francuska i ta maseczka ma silne właściwości łagodzące. Słuchajcie, wielokrotnie ja ją polecałam, co prawda nie tu na moim kanale, ale w moim gabinecie osobom dotkniętym trądzikiem. I to jest maska, słuchajcie, która przepięknie łagodzi zarówno zmiany trądzikowe, jak i w ogóle wszelkie zaczerwienienia, rumień. Jak wiadomo, glinka różowa ma silne właściwości właśnie łagodzące, ale też absorbujące nadmiar sebum. Tutaj dodatkowo będzie bardzo delikatnie takie odświeżanie, rozjaśnianie tej skóry i to jest maska, która ma bardzo szerokie, bym powiedziała, spektrum dla różnego rodzaju skór, bo zarówno bym ją poleciła dla cery nawet i suchej, wrażliwej, naczyniowej, mieszanej, mieszanej w stronę tłustą, czy skóry problematycznej, nawet dotkniętej łojotokowym zapaleniem skóry, czy cery trądzikowej. Ta maska wymaga zmycia. Ją nakładamy na około dziesięć minut i tu polecam naprawdę nie żałować sobie tego preparatu, żeby ona Wam nie przyschła momentalnie.
Tylko y, rzeczywiście nałożyć ją grubą warstwą i wtedy ona będzie powolutku sobie wysychała. Ewentualnie, jeżeli będzie mocno przesychała, można ją spryskiwać co jakiś czas, bo warto wspomnieć, że jeżeli maska z glinką Wam tak bardzo porządnie przyschnie, to będzie bardzo nieprzyjemne uczucie ściągnięcia. I wtedy szczególnie w przypadku tych cer bardziej skłonnych do przesuszania się, no to taki efekt się nie do końca sprawdzi. Natomiast ta maska będzie uzupełnieniem pielęgnacji zarówno takiej przeciwzapalnej, jak i e, klasycznej, bym powiedziała, takiej pielęgnacyjnej w przypadku cer naczyniowych czy cer wrażliwych. Tę maskę ewentualnie zawsze jeszcze można nieco wzbogacić o dwie trzy krople ulubionego oleju, który będzie miał odpowiednie właściwości dla Waszej skóry. Kolejna maska, która wymaga zmywania, to maska Bielenda Professional SupremeLab, odżywcza maseczka z ultrastabilną witaminą C. Ona nie tak dawno pojawiła się też u mnie na kanale i to jest maska, która przepięknie rozświetla skórę. Jest bardzo silnym antyoksydantem. Daje takiego kopniaka, powiedziałabym, cerze. Piękny blask, rozjaśnienie. I to jest maska, którą tak naprawdę jestem w stanie polecić większości rodzajów skór, no może nie tym wybitnie przetłuszczającym się i tym dotkniętym trądzikiem czy łojotokowym zapaleniem skóry, czyli tutaj z wyłączeniem cer problematycznych, ale to jest maska, która doskonale właśnie nawilży, odżywi, pomoże odbudować płaszcz hydrolipidowy, może nie aż w takim bardzo dużym stopniu, bo przede wszystkim jest to maska właśnie o właściwościach antyoksydacyjnych, ale to jest maska, która rzeczywiście przyniesie takie przyjemne uczucie odżywienia i ukojenia dla tej skóry z takim nieco efektem właśnie rozświetlenia. I tutaj będzie odpowiednia dla cer suchych, naczyniowych, dojrzałych. Z wrażliwością tutaj bym troszeczkę uważała, bo w przypadku witaminy C może gdzieś tam takie lekkie mrowienie wtedy wystąpić, więc w przypadku cer wrażliwych proponowałabym wypróbować gdzieś na fragmencie skóry, zrobić sobie po prostu taką próbę uczuleniową, ale dalej idąc, jak najbardziej będzie to odpowiedni produkt dla cer mieszanych i mieszanych w stronę tłustą, tak jak już tłumaczyłam, z zaznaczeniem, że wyłączamy tutaj wszelkiego rodzaju skłonność do krostek czy grudek. Kolejna maska, też zmywalna. Zaczęłam sobie od takich masek zmywających, za chwilkę przejdziemy sobie do tych masek, które mogą pozostać na naszej skórze i nie wymagają właśnie usunięcia. Nacomi Next Level. Maska znowu z witaminą C i dodatkowo z alfa-arbutyną. To jest maska na przebarwienia o konsystencji kremowej. Tę maskę nakładamy na pięć do dziesięć minut. Ja może jeszcze tylko wspomnę, bo zapomniałam, w przypadku Bielendy. Bielenda też wymaga zmycia. To jest maska, którą nakładamy na około dziesięć do piętnastu minut i zmywamy. W przypadku maski Nacomi Next Level możemy ją pozostawić właśnie około dziesięć minut. Tutaj może też ewentualnie wystąpić jakieś bardzo delikatne takie uczucie mrowienia. Natomiast jest to maska, która rzeczywiście pomoże tę skórę wyraźnie rozjaśnić, więc będzie dla wszelkich cer, które wymagają takiego zastrzyku energii, dla cer palaczy.
Dla cer takich matowych, bez blasku, pozbawionych życia, dla cer mieszanych, mieszanych w stronę tłustą. Więc tu jak najbardziej jest to maska, którą bym poleciła bardziej, może nie tym cerom skłonnym do przesuszania się, a bardziej tym skłonnym właśnie do przetłuszczania się. No i oczywiście jak najbardziej osobom, które borykają się z przebarwieniami. Pamiętajcie tylko, że tę maskę należy zmyć. Kolejna maska, która również będzie wy-, wymagała zmycia i to już będzie ostatnia na dziś maska taka właśnie o takich właściwościach, to jest Dermaquest C Infusion T X Mask i to jest maska przeciwstarzeniowa z kwasem alfa-liponowym dziesięcioprocentowym i lipofilową formą witaminy C czteroprocentową. Uff, nazwa dość długa. Słuchajcie, to jest maska, która przede wszystkim będzie bardzo pomocna w poprawie kolorytu, czyli w usunięciu tego szarawego, takiego zmęczonego kolorytu, coś podobnie jak w przypadku maski Next Level, ale ona będzie miała jeszcze intensywniejsze działanie i dodatkowo dzięki obecności kwasu alfa-liponowego mamy również działanie przeciwzaskórnikowe, przeciwzapalne, bo kwas alfa-liponowy właśnie dodatkowo będzie tutaj stymulował naprawę tej skóry. Będzie pomocny w przypadku cer problematycznych, a dzięki obecności czteroprocentowej witaminy C, no rzeczywiście będziemy miał tutaj takiego kopniaka po prostu właśnie energetycznego, też jak najbardziej wyraźne rozjaśnienie. Tę maskę podobnie jak poprzedników zmywamy po właściwie pięciu nawet, a maksymalnie dziesięciu minutach w zależności od wrażliwości skóry. I tę maskę polecę zdecydowanie cerom niewrażliwym. Tu oczywiście nie mówię, żeby od razu się spodziewać jakiegoś podrażnienia, ale na pewno w przypadku cer suchych czy wrażliwych to nie jest dobra propozycja. Za chwilkę już do takich propozycji przejdę. Natomiast tu w przypadku cer problematycznych, w przypadku cer mieszanych, mieszanych w stronę tłustą, oczywiście cer normalnych, w przypadku cer naczyniowych, to jest naprawdę bardzo dobra propozycja i oczywiście również sprawdzi się w przypadku cer dojrzałych, bo to będzie właśnie ten zastrzyk energii. Kolejna maska to maska, która już nie wymaga zmywania, czyli jest znacznie prostsza w stosowaniu i może być pozostawiona na całą noc. Zresztą, jak sama maska wskazuje. To jest maska marki Organique Hydrating Therapy Night Face Cream Mask. To jest intensywnie nawilżająca maska krem z dynią. I co ciekawe, ja już kiedyś wspominałam o właściwości dyni. Dynia ma silne właściwości przeciwzapalne i to jest cudowna sprawa, bo słuchajcie, jednocześnie jest tak, antyoksydantem, działa silnie przeciwzapalnie, rozjaśniająco, yy, pomaga zminimalizować zaczerwienienia skóry, więc mamy tutaj ogrom działań w przypadku jednego y, składnika, tak bym naprawdę właściwie to ujęła, składnika aktywnego. To jest maska, którą mogę polecić większości rodzajów skór, bo tak naprawdę ona nawet sprawdzi się nam ładnie przy tych cerach skłonnych do przesuszania się.
To jest maska, która zastąpi nam krem nocny, więc jest to maska, którą sobie nakładamy po umyciu twarzy, oczywiście po toniku, po osuszeniu, nakładamy ją na całą noc i nic nas już nie interesuje, a rano budzimy się rzeczywiście z bardziej wypoczętą, rozświetloną i złagodzoną cerą, dlatego że dzięki właściwościom łagodzącym dyni mamy właśnie ten efekt takiego zrelaksowania skóry i to jest szalenie przyjemne. Ta maska pomoże Wam również uporać się w zminimalizowaniu zmian trądzikowych, dlatego że właśnie dzięki właściwościom y, przeciwzapalnym dyni y, tutaj możemy też nieco pomóc skórze w walce z trądzikiem y, czy z trądzikiem różowatym, y, dlatego że będziemy miały działanie przeciw krostkom i grudkom. Następna w zestawieniu to maska Alkmie Microbiome Dream of Beauty Calming Sleeping Mask. To jest maska wyciszająca, nocna maska krem. Maska, która pięknie pomoże Wam w odbudowaniu płaszcza hydrolipidowego, pięknie zrelaksuje, nawilży, ale natłuści, odżywi. To jest maska, którą zdecydowanie polecę cerom właśnie z tym y, uczuciem nadwrażliwości, z naruszonym płaszczem hydrolipidowym, skłonnym wyraźnie do przesuszeń, y, silnie podrażnionym, zaczerwienionym. Więc rozpoczynając od cer suchych, poprzez cery wrażliwe, naczyniowe, dojrzałe, do cer mieszanych, aczkolwiek to jest też maska, która uratuje sytuację cerom trądzikowym, chociażby po retinoidach lub w trakcie terapii retinoidami. Dlatego że ukoi właśnie te wszelkiego rodzaju podrażnienia i pomoże zminimalizować suche skórki. To jest maska, która podobnie jak poprzednia nie wymaga zmywania, w związku z tym nakładamy ją zamiast kremu nocnego i rano budzimy się z ładniejszą skórą. Kolejna maska, również z, powiedziałabym spełniająca podobną rolę, nieco lżejsza. Maska nawilżająca Nuxe S O S Creme Fresh de Beauté. To jest maska, która pięknie sprawdziła mi się już niejednokrotnie w gabinecie, słuchajcie, gdzie miałam sytuację podbramkową, gdy ktoś przychodził z naruszonym wybitnie płaszczem hydrolipidowym, ale mówię, że jest lżejsza od swojego poprzednika, czyli od mas- maski Alkmie, ze względu na to, że ma bardziej właśnie takie właściwości nawilżające, ona nie będzie aż tak silnie odżywcza. Cudownie sprawdza mi się, słuchajcie, przy cerach trądzikowych. I naprawdę nie spowodowała ani razu powstawania zaskórników. To jest maska, która pięknie wspomaga cerę trądzikową, cerę dotkniętą wszelkimi problemami, jak łojotokowe zapalenie skóry, Ale co ciekawe, również atopowe zapalenie skóry czy trądzik różowaty. Ale nie tylko oczywiście. To jest maska, która jak najbardziej doskonale sprawdzi się przy cerach suchych, podrażnionych, wrażliwych, dojrzałych. Więc tak naprawdę to jest jedna z najbardziej ogólnych, powiedziałabym, masek w dzisiejszym zestawieniu, która nie zrobi Wam żadnej krzywdy, ale oczywiście to nie znaczy, że jak nie zrobi krzywdy, to też, że nie przyniesie oczekiwanych efektów. Przyniesie jak najbardziej. I ona rzeczywiście przepięknie zmiękcza skórę, delikatnie ją bym powiedziała, może nie rozjaśnia, to jest po prostu takie klasyczne rozjaśnienie, bym powiedziała, ze względu na odpowiedni poziom nawilżenia. Więc jeszcze raz powtórzę, że to jest maska, którą nakładamy zamiast kremu nocnego i rano właśnie mamy tą cerę ukojoną. I teraz przejdziemy sobie do jednych z moich, powiedziałabym, ulubionych masek, bo masek w płacie. W płacie, w płachcie. Maski, które w ogóle nie wymagają oczywiście zmywania, je stosujemy nakładając na dwadzieścia minut po umyciu twarzy i później wmasowujemy pozostałości esencji na skórze i nakładamy kolejno nasze kolejne kosmetyki. Tu już po nich nie wymaga, znaczy skóra nie, powiedziałabym, że nie przyjmuje dodatkowych substancji w postaci serum, tego już jest wtedy po prostu za dużo, więc wystarczy, że po takiej masce nałożycie krem. I teraz w zestawieniu mam cztery tego rodzaju maski. Absolutnie moi ulubieńcy. One też się już pokazywały na moim kanale. Maska w płachcie z peptydami. Holika, Holika Skin Rescue Mask Sheet Peptide. To jest maska, y, którą polecałam przy okazji zabiegu z dermarollerem, czyli to jest maska silnie kojąca z peptydami, która da Wam ładne ujędrnienie, rozjaśnienie, taki efekt bankietowy i ona naprawdę się doskonale sprawdzi w tej sytuacji. Maska, która ukoi skórę ze względu na obecność peptydów, czyli będziemy miały tutaj też takie właściwości łagodzące. W związku z tym znowu mamy dość ogólne, bym powiedziała, zastosowanie, jeżeli chodzi o podział na rodzaje skór, bo zarówno sprawdzi się przy tych skórach bardziej suchych, jak i tych cerach przetłuszczających się. Natomiast tutaj mocno będą ją chwaliły osoby, które potrzebują takiego ujędrnienia, gdzie ta skóra rzeczywiście utraciła tę swoją jędrność, elastyczność i zwyczajnie w świecie potrzebuje lekkiego takiego liftingu, więc gorąco tą maskę w tej roli polecam. Kolejna. Ukazywała się też już wielokrotnie. Absolutnie to jest maska, słuchajcie, do której zawsze wracam, a co ciekawe, obecnie jest teraz w promocji w Hebe. Jest to maseczka nawilżająca w płachcie z witaminą B, tu jeszcze dodatkowo mamy kwas hialuronowy marki Clive. To jest maska, która przepięknie koi skórę i słuchajcie, to jest taki zastrzyk nawilżenia, że jak Wasza skóra jest rzeczywiście taka mocno, powiedziałabym, przesuszona, teraz szczególnie po lecie, to też jest cudowne ukojenie dla tej skóry, takie nawodnienie, napicie się tej wody.
Ta maska tak jest intensywnie, powiedziałabym, tak mocno nawilżona tą esencją, że jak zdejmujemy, to ona y, po tych dwudziestu minutach, to ona nadal jest jeszcze mokra. I to jest szalenie przyjemne, bo czujemy po prostu takie ukojenie na tej skórze, takie silne nawodnienie. I tu też tak w zasadzie powiem Wam, że nie podzielę ją na rodzaje skór, dlatego że ona się sprawdzi znowu dla tych cer suchych, wrażliwych, naczyniowych, dojrzałych, poprzez nawet cery problematyczne, trądzikowe czy z łojotokowym zapaleniem skóry. Choć tutaj to już jest sprawa oczywiście bardzo indywidualna, yy, dlatego że tu trzeba by zobaczyć, czy rzeczywiście przy zastosowaniu tej maski nie dojdzie gdzieś do powstawania zaskórników, ale jeżeli chodzi o yy, takie ukojenie i nawilżenie, to gorąco ją polecam, bo naprawdę jest to momentalnie już po jednokrotnym zastosowaniu silnie odczuwalne. Przedostatnia maseczka. Maseczka w płachcie Mediheal Botanic Garden Pumpkin Sheet Mask. To jest liftingująca maska z ekstraktem z dyni. Czyli mamy dzisiaj w zestawieniu dwie maski z dyni. Jedna to jest ta z Organika, którą nakładamy na nos, to jest maska kremowa. Ta natomiast Wam przyniesie takie właśnie złagodzenie, ukojenie dla tej skóry i nawilżenie bardziej. To nie będzie maska, która będzie w żaden sposób odżywiała. Zresztą nie taką rolę spełniają maski w płachcie. One nie odżywiają, one zdecydowanie bardziej nawilżają skórę. Więc jeżeli potrzebujecie odbudowy płaszcza hydrolipidowego, to wtedy zdecydowanie polecę Wam ma- maski kremowe bądź stosowanie naprzemienne. Na przykład raz w tygodniu ta, raz w tygodniu ta, czyli mamy na przykład zestawienie dwóch masek, dwa razy w tygodniu. Raz mamy maskę w płachcie, powiedzmy w poniedziałek, a następnie w czwartek mamy maskę kremową i wtedy przepięknie rzeczywiście to tym torem idąc odbudujemy sobie płaszcz hydrolipidowy. Powracając do tej maseczki, z nią postępujemy podobnie, nakładamy na dwadzieścia minut. To jest maska, która doskonale sprawdzi się przy wszelkich podrażnieniach, przy zmianach zapalnych, dlatego że znowu powracam do tych właściwości dyni, więc jeżeli borykamy się ze skórą problematyczną, to jak najbardziej będzie to bardzo dobre rozwiązanie, ale również dynia ze względu na swoje właściwości antyoksydacyjne sprawdzi się przy cerach dojrzałych. Więc znowu mamy dość, wydawałoby się, ogólne zastosowanie, z tą różnicą, że tamte poprzednie dwie maski to są maski bardziej, bym powiedziała, nawilżające, kojące, a ta maska już można ją nieco potraktować jako maskę troszeczkę, bym powiedziała, terapeutyczną, właśnie ze względu na obecność dyni, czyli to działanie przeciwzapalne. Więc jeżeli borykasz się właśnie z, z jakimiś zmianami, to będzie to dobre wyjście dla Ciebie. I na koniec mamy maskę C O S R X Advanced Snail Mucin Power Essence Sheet Mask. Uwielbiam te długie, słuchajcie, nazwy. Nie wiem dlaczego tak jest, ale w przypadku rzeczywiście zauważyłam masek w płachcie, to ma miejsce. Można sobie poma-, po-, połamać język. To jest maska w płachcie ze śluzem ślimaka.
I znowu tutaj mamy dość taką terapeutyczną, bym powiedziała, maskę. Też ją polecałam w przypadku dermarollera, bo ślimak, a konkretnie śluz ślimaka ma właściwości przeciwzapalne, antybakteryjne, więc weźmy to pod uwagę, że tutaj możemy śmiało tą maskę za-, zarówno zastosować przy cerze problematycznej, ale też przy cerze skłonnej do rumienia. Ona ładnie będzie też łagodziła. Jak większość zresztą masek w płachcie, one będą tak chłodziły przepięknie skórę. Ale właśnie śluz ślimaka ma te właściwości, że jak działa przeciwzapalnie, to nie tylko na krostki, grudki, ale przy okazji też właśnie na ten rumień, więc ten rumień tu będzie pięknie też złagodzony. Jak najbardziej polecę również tę maskę cerom dojrzałym, bo y, śluz ślimaka ma właściwości oczywiście antystarzeniowe. Y, to jest maska, która Wam też ładnie napnie skórę, oprócz tego, że oczywiście nawilży. Y, I sprawdzi się zarówno dla tych cer nawet wybitnie przesuszonych, powiedziałabym, y, poprzez wszelkiego rodzaju cery odwodnione, bo pamiętajcie, że odwodnienie może występować zarówno przy cerze nie tylko suchej, która z natury ma takie skłonności, ale oczywiście przy cerach mieszanych, tłustych, problematycznych, właśnie tam, gdzie występuje trądzik, gdzie traktujemy skórę dosyć, powiedziałabym, agresywnie, to ta maska będzie fantastycznym wyjściem z sytuacji. I znowu powtórzę, jak najbardziej też dla cer dojrzałych, więc tak naprawdę tutaj mamy dosyć szerokie spektrum działania. Kochane, dzisiaj taki krótki, krótki, bym powiedziała, research tych wszystkich masek. Postarałam się tutaj Wam znaleźć jak najbardziej maski, które pomogą Wam funkcjonować z dodatkową pielęgnacją. Bo owszem, mogłabym tutaj na przykład zawrzeć marki chociażby, maski takie jak silnie oczyszczające, na przykład z mułem z Morza Martwego, czy chociażby z mikronizowanymi algami. Ale biorąc pod uwagę, że szykuję dla Was za chwilkę nowe schematy pielęgnacji, gdzie chciałabym, żeby zawsze w takiej pielęgnacji znajdował się jeszcze peeling kwasowy bądź dodatkowe inne kwasy czy retinol, to, to wtedy wplecenie takiej maski silnie oczyszczającej, która rzeczywiście po zastosowaniu daje uczucie mrowienia i zaczerwienienia, jest wtedy dość, powiedziałabym, trudne i uciążliwe, dlatego że ta maska nie do końca nam się potrafi wtedy wpisać w cały ten schemat, bo yy, to podrażnienie może jeszcze towarzyszyć gdzieś następnego dnia, a to przecież nie o to chodzi. Więc zdecydowanie wtedy korzystniej będzie zastosować właśnie retinol, kwasy, yy, które dadzą, na, yy, dadzą nam taki przyjemny, fantastyczny wręcz powiedziałabym, efekt rozświetlenia tej skóry, silną stymulację i przecież właśnie o to chodzi, żeby tę skórę silnie pobudzać do regeneracji. Także wszystkie te maski, które Wam tu dzisiaj przedstawiłam, to są maski, które przepięknie wplotą się zaraz w kolejne schematy pielęgnacji, które już dla Was szykuję, więc te schematy pielęgnacji już za chwilę będą się ukazywały, one już niedługo będą dostępne. Wszelkie szczegóły oczywiście będę już wkrótce zdradzała. Kochane, jak zawsze dziękuję Wam za szczególny, gorący udział, udział w komentarzach. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, łapki, kciuki w górę pozostawiajcie, subskrybujcie mój kanał, żebyście były ze wszystkim na bieżąco. Zadawajcie pytania w komentarzach.
Również propozycje na kolejne tematy. I cóż, do zobaczenia w następnych filmikach.